Cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Niestety zaczynamy naszą serię od nowa. Znaczy, tamta seria nie będzie przerwana. Tylko też chcę zrobić maraton z Minecrafta. A w sumie ten Minecraft w butelkach już się mi trochę znudził, bo mamy cały czas te same rzeczy. Tylko to samo cały czas w kółko zbieramy i tyle. Więc się trochę nie opłaca. Rosji, czemu na parapecie siedzisz? Pies, na parapecie siedzi, nie? Okej, kopiemy sobie drewno. Jakaś dziura. Robimy pierwszy crafting. Fajne miejsce na domek. Możemy tutaj sobie nawet taki mały campsite zrobić. Chociaż poszukamy jeszcze miejsca jakiegoś. Kurde, jakieś miejsce fajne. O, już znalazłem superanckie miejsce. Tutaj. Tak. Tu będzie zejście, taki korytarz, zejście w dół. Tam będziemy w ogóle się rozbudowywać. Myślę, że to będzie nawet fajny pomysł, żeby zrobić coś takiego. Śmieczy. Siekier. Siekier. Kopiemy sobie. O, już jest żwir. Musimy węgiel znaleźć. No bo w sumie nie musimy. Zrobimy inną rzecz. Nie crafting, nie chciałem craftingu. Czekajcie, ściszę jeszcze. O, teraz jest dobrze. Bo mnie też będzie słychać. Musimy sobie wykopać drewno.
Żeby mieć trochę węgla drzewnego. Piecyk. Nie, deskami to przepala. Jak się to pali. A my idziemy kopać. Już muzyka skończyła? Nie, buffering. Sorry, musi być bez muzyczki. Niestety. Ja chciałem tak dobrze zrobić, żeby była z muzyczką. Po co dawać muzyczkę? Jeszcze jedno. Okej. Tworzymy pochodnie. Ile tych pochodni mamy? 24. Wystarczy. Dobra, i tu już możemy sobie robić nasze pomieszczenie, w którym będziemy mieszkać. Żwir, naprawdę, kurde. Ile tego żwiru tam będzie? No nie. Musimy to przeboleć. Niestety. I tu będziemy kopać. O, andesyt, to jest chyba andesyt. On jest bardzo ładnym blokiem. Do dekoracji w ogóle. Fajnie można go użyć. Polecam naprawdę taki blok do dekoracji. Andesyt. Ile to jest kratek? Raz, 2, 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Dobrze, że zrobiłem drugi kilof. Tak to już by było. No nie fajnie.
Dobra, i kopiemy to. Tam jest na długość ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć na długość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Więc tak jak mówię, napiszcie w komentarzach, czy robimy jeszcze dalej tą serię z tego Minecraft w butelkach, bo mi się w sumie znudziło już to, bo mamy już diaksowe itemy, całe diaksowe sety jeszcze zenchantowane. Na wszystkie wyspy prawie poszliśmy. Na jednej nie byliśmy, to nawet skrzynek nie ma, nic nie ma, więc tak nie fajnie trochę. Kopiemy tam. Tylko mam nadzieję, żeby się to nic nie zrespiło. Dobrze, dobrze, dobrze wymierzyłem. Na szczęście. No, nawet o jedno za blisko. Tu dałem. Już się mi kilo kończy, nie? Jak nic nie widzicie, to przepraszam. Powinniście już coś widzieć. Jeśli napiszesz mój komentarz albo zasubskrybujesz mój kanał i pochwalisz się tym w komentarzu, przypnę ci serduszko. Tylko proszę, nie piszcie, że żebram o łapki, bo ja naprawdę nie żebram o łapki. Ja tylko mówię, że jeśli wam się film spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. I ja nie zmuszam. Ale fajnie było, jakby pod tym odcinkiem było dwie łapki w górę. To od razu wrzucam drugi odcinek. Co wy na to? Od razu drugi odcinek wrzucam. Nagrywam od razu i wrzucam drugi odcinek. Może też się pojawi odcinek z Cat Goes Fishing. Tak. Też fajna gra. Dużo ma fajnych gier, które można ponagrywać z nich. Już jest 10 minut odcinka. A nie dostaję tam. Noc się robi.
Pozwólcie, że zrobię na chwilę cięcie. No okej, dobra, już jest to. Musiałem sobie sprawdzić jedną rzecz. Jeśli pozwolicie, to dopóki nie będziemy mieć łóżka, to na razie będziemy grać na Peaceful. Bo wiecie, tak zginąć od razu tak nie fajnie. Poza tym tutaj w ogóle owiec nie ma, się nie respią. Nie wiem dlaczego. Za oknem brzydka pogoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Nawet normalnie na rower wyjść nie można. Wbijajcie na kanał Karii, jak wam wyjdzie, albo na kanał Karolek Lolek59. Więc wiecie. Wiecie, gdzie wbijać. Więc jest dobrze. Może sobie wykopać tak jakby pierwszy pokój. Co nie? 10 minut odcinka. Tak do 13 myślę, że. Bo w sumie po co będę nagrywał odcinki dłuższe niż na przykład 15 minut, bo i tak większość osób tego nie ogląda, bo takie kopanie i gadanie to takie trochę nudne jest, więc tak myślę, że tak 13-minutowe odcinki będą dobre. Czy chcecie dłuższe, bo nie wiem. Nie wiem w sumie, czy chcecie dłuższe, czy nie chcecie dłuższych. A postaram sobie coś tam z tym kontem na YouTube się pobawić. Więc... Ale dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa.